Ja idąc ulicą czuję na sobie wciąż przenikliwy kobiecy wzrok. Może uległem jakiejś chorobie, a może to czarów moc. Ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie, że tak przyciągam tę słabą płeć? Ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie, że tak przyciągam tę słabą płeć? W barze czy w kinie, nawet w tramwaju, widzę dokoła dziewcząt sto. Wszystkie się do mnie przytulają. Co ja mam w sobie, no co? Ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie, że tak przyciągam tę słabą płeć? Nie, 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 ja wcale nie wyglądam na faceta, który wciąż za laskami się ogląda. No powiedz sama, co w sobie mam takiego, że wszystkie uważają mnie za gościa równego. I nic na to nie poradzę, tu chodzi tylko o to, że na każdej fajnej lasce zawieszam swoje oko, a one mnie kochają i nie wiem, co jest grane, bo wszystkie wy dziewczyny jesteście kochane. Ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie, że tak przyciągam tę słabą płeć?